Się z trąbą, jednak do tego pojedynku nie doszło.
Ja i tak mam wrażenie, że cię tam towarzystwo stresowo wpierdoli, będziesz się głupio śmiał z nerwów i pierdolniesz jakąś
Czy możemy się spodziewać tego zestawienia w przyszłości?
Jeśli Mateusz będzie chciał, nie ma problemu.
głupotę wysoko piszczącym głosem pod wpływem emocji.
Ja jestem chętny, chętnie będę po kolei bił wszystkich family friendly youtuberów.
Bo za dużo emocji tam będzie, gierki psychologiczne od jakiegoś czasu są uprawiane, z tego co widzę.
Jak poćwiczę trochę więcej, to mogę się zmierzyć też nie z tymi
A to taka wojna na wyniszczenie jak pod Stalingradem 80 lat temu.
A dlaczego?
family.
Serhito przewidział.
Ty jesteś poważnym człowiekiem?
Ale o czym ty mówisz? Ja ci nie wypominałem, że robisz jakieś głupoty.
O tym mówiłem.
Przed chwilą powiedziałeś, że jest jakiś
Wysoki głos, kurwa,
Nie, to
Marcel.
tu Marcin się skończył.
są wyzwiska i tego nie będę tolerował.
Mówiłem, jak zacznie piszczeć, to jest po Dubielu.
Przepraszam, Marcin, to już nie będę.
Marcin się skończył oficjalnie.
Okej.
Koniec.
Możemy
Dobrze, pytanie.
Nie
zmienić temat.
Tak, pytanie do Marcina Najmana.
pobij mnie tylko.
Dubiel jest niezniszczalny i to ma być podobno twoją najmocniejszą stroną, że ciebie się nie da zniszczyć. Czy to prawda?
Tak, i szczerze mówiąc jest w tym trochę prawdy. Jakby ja mam grubą skorupę, mimo że gdzieś tam jestem 24-letnim chłopczykiem z loczkami, jak to inni się tam śmieją, to trochę doświadczeń mam za sobą, mam świadomość, że ludzie mogą tego nie rozumieć, ale to, co przeżyłem przez ostatnie 5 lat, mocno ukształtowało mój charakter.
Jak Marcin się nie da znokautować, to to będzie jak walka Palasajda, że Palaside przegrał, ale nikt mu nie ma niczego za złe, nie? Dobra, walka wieczoru. Zaraz. Oj, Marcin Dubiel, ty stresuje się, kurwa, tym małym głąbem.
Parter, to się okaże.
Nie ma piątki, nie ma piątki.
O!
O kurwa, Marcin mu wyjebał nokaut! <laughs> Kurwa, koniec walki, trzecia sekunda.
Ale teraz przetoczenie!
Ty, przetoczył go, przetoczył go!
Marcin założył tak zwanego Nelsona i
Trzyma mu Nelsona, kurwa, jak stary ci w łazience. Kurwa, się biją żbiki. Kurwa, Dubiel, co ty robisz? Kurwa, pierwszy raz takiego Marcina widzę. Dubiel, co ty robisz?
Jedno trzeba Dubielowi przyznać. Dubiel jest kurwa niezniszczalny. Nieważne ile afer przed nim, nieważne ile razy zostanie w internecie opluty, on i tak się otrząśnie, a jego wierna widownia pozostanie przy nim.
Kurwa, zamknął mi poniekąd mordę, bo mówiłem, że przegra i pomimo tego, że przegrał, mówiłem, że kurwa, no chłop się nie nadaje do niczego innego poza sesjami, kurwa, fotomodelingowymi. Nie miałem racji, kurwa, pokazał się lepiej niż większość osób na tej gali. I to jeszcze tych, co tak bardzo krzyczą, że co to oni kurwa nie są. Kurwa, niezła bitka była, naprawdę, naprawdę bitka była kurwa przednia, nie?